Zbyszko, proszę cię tu na chwilę. O co chodzi? No wejdźże tu. Trudno, ażebym ja do ciebie wchodziła. Jestem na to i za stara, i za młoda. Właściwie czego chcesz? Przede wszystkim nie patrz na mnie jak na wroga, bo ja Twoim wrogiem nie jestem, mimo Twojego obchodzenia się ze mną. Mnie się zdaje, że Ty nawet będziesz rad pomówić z kimś, kto ma zdrowy rozsądek i z, i z boku patrzy na Twoje postępowanie. No, chodź no tu. Nie ciskaj się. Przecież o wszystkim można podyskutować. Jeżeli o hance, to nie ma żadnej dyskusji. Tak będzie i basta. Naturalnie. I nie wyobrażaj sobie, że ja jestem przeciwna Twemu projektowi. Owszem, skoro chcesz naprawiać, to tylko namawiać Cię na to należy. Ciocia chciała, żebym Twoją narzeczoną wzięła do siebie. No. Odmówiłam. Czemu? Mam męża. I se premier, tak A tam, gdzie nie ma zmysłu moralnego, jak u takiej dziewczyny, to nigdy nie wiadomo co i jak. Przypomniałaś mi do powiedzenia. A, czekaj. Coś z Hanką trzeba zrobić. Na nową służbę nie pójdzie. Na stancję nią oddasz? Boże, drogi. Takie milion to ostatnia zgnilizna i rozpusta. A przy takich instynktach do dnia ślubu, może na pensję, ale wątpię, czy wezmą. A potem... To są wszystko drbiny. Wątpię, czy mamcia ją będzie mogła długo trzymać w składziku. Cóż więc robisz? Naturalnie, już o jakichkolwiek relacjach ze światem mowy być nie może. Pójdź na świat. Masz rację, i ja także. Ale żyjemy w ciągłym konflikcie kontakcie. Pluje na kontekst. Naturalnie, tylko musicie sobie sami wystarczyć. Nie znam jej. Musi mieć dużą inteligencję wrodzoną. To ty rozwiniesz. Więc z moralnej strony nie ma obawy, tylko materialna. Mam ją tak się mówi, ale ty masz pensję 60 złotych ryńskich i oprócz tego masę długów. Kondykt w powietrzu. Z tego we proje to nędza. Hanka nie zarobi nic, chyba że będzie u samej siebie sługą. No, ale i to. A ty, przyzwyczajony do pieniędzy swoich i nieswoich. Tak będzie, jak powiedziałem. Tak, ale głównie o te pieniądze. Bo niby z czego żyć? Wieczorami możesz pisać. Mój mąż ci daje jakieś kawałki do odrabiania w domu. Ale i to? Daj ty mi spokój. Bądźmy logiczni, mieszkanie, już jeden pokój z kuchenką 25 do 30 na życie gulden, co jest nędzą, ale skoro się kochacie, to już cała pensja, a gdzież reszta? Będę robił długi. <grym> Mamcia. Mamcia ogłosi, nikt centa nie da, a rodzice jeszcze żyć mogą i 30 lat. Będziesz nędzarzem długo, bardzo długo. No, ale. Daj ty mi spokój. Boże drogi, gdyby to można tak w życiu powiedzieć, daj mi spokój, ale ono włazi na kark jak hydra i zdławi. Zbyszko, popatrz mi w oczy, ty żałujesz tego, coś zrobił? Puść mnie. <noise> nie puszczę. Tu się rozchodzi o coś więcej, jak o głupie na złość matce. To nie na złość. Ja chciałem raz zetrzeć w proch to podłe, to czarne, co tu jest duszą złych czynów w tych ścianach. Chciałem raz wziąć się za bary z tym, Czymś nieuchwytnym i... I wziąłeś się za bary, Szamotałeś, pokazałeś kły, a teraz musisz ulec. Nie muszę. Nie ulegnę. Masz siły do takiej ciągłej walki? Aha, aha. Nawet nie odpowiadasz. Ty jesteś zupełnie już wyczerpany. Ciebie ta jedna noc mogła, a co dopiero całe takie życie. Ach ty, ach ty. Cóż ja? Ciocia powiedziała, że mam złodziejski spryt. Tak, bo zgodziłam się z życiem i kradnę to, co jest najmniejszego. To jest szczyt mądrości. Walczyć? Don Quixote. Mieszne. Zresztą sam powiedziałeś, wyciągniemy kopytka. Ty, ty umiesz budzić we mnie kołtula. Ależ on na chwilę w tobie nie zasnął. Ty się z nim nie borykaj. To na nic. Wiesz sam. Zresztą co ty od cioci chcesz? Ona cię kocha. Dała ci życie. Ha, ha, ja się na świat nie proszę. To komunał. Wychowała cię według niej najlepiej. Najlepiej? To zgroza słuchać, co ty mówisz. Według niej. Wszystko to zrobiła przez miłość dla ciebie. I teraz ona płacze. Zbyszku, ona płacze. E, Nie e. To jest matka. No i co będzie zbyszku? No, no. <noise>